Archer T X dwieście jeden to karta sieciowa ze złączem P C I Express przeznaczona do komputerów stacjonarnych. Produkt zaprojektowano z myślą o najbardziej wymagających użytkownikach jak gracze i streamerzy. Urządzenie gwarantuje minimalne opóźnienia w transmisji i brak lagów. Produkt będzie także idealnym rozwiązaniem dla użytkowników, którzy przesyłają duże pliki w sieci lokalnej, na przykład korzystając z serwera N A S. Technologia dwa i pół G base T zapewnia płynne połączenia o prędkościach dochodzących do dwa i pół gigabita na sekundę. Karta sieciowa automatycznie negocjuje prędkość połączenia, dzięki czemu jest wstecznie kompatybilna ze starszymi standardami sieciowymi Gigabit Ethernet oraz Fast Ethernet. Karta sieciowa wspiera technologię Quality of Service, która pozwala ustalić priorytety dla konkretnych użytkowników sieci bądź programów. T X dwieście jeden jest w pełni zgodna z systemami Windows jedenaście, dziesięć, osiem kropka jeden czy siedem, Windows Server dwa tysiące dwadzieścia dwa, dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące szesnaście, dwa tysiące dwanaście, dwa tysiące osiem R dwa oraz z systemem Linux. Urządzenie wyposażono w funkcję Wake on LAN, która pozwala zdalnie wyłączać i włączać komputer. W zestawie oprócz standardowego śledzia znajduje się również śledź Low Profile przeznaczony dla komputerów z obudową Mini Tower.